Nowy skin w Fortnite. Pokażę właśnie nowy skinek, który właśnie trafił do gry, ja jak widzicie go tutaj mam. No i opowiem wam mniej więcej właśnie, jak on wygląda, zrobimy sobie chwilę gameplayu z nim oraz powiem właśnie, gdzie on jest, ile kosztuje, no i o co właśnie chodzi, dlaczego jest to takie wydarzenie, dlaczego nagram odcinek, dlatego że skin generalnie według mnie jest dosyć spoczko i najpierw pytałem się, czy chcielibyście taki odcinek, także napiszcie, czy takie odcinki wam się podobają z recenzji skina, jakby z zamówienia, z pokazania, no i myślę, że generalnie warto właśnie nad tym skinkiem troszeczkę więcej tutaj pomówić, no bo jest on w pakiecie i jest to jeden z niewielu skinów w Fortnite w tym sezonie, który jest nowy. Wy jeszcze pamiętajcie o subiku, łapeczce w górze i jakbyście kupowali ten skinek, to wpiszcie koniecznie kodzik SayKamstar i taki do sklepu, będę wam mega, mega wdzięczny, jakbyście używali mój kodzik. Dobra, jak widzicie, jest to zestaw tess, no i ten skinek generalnie pokazywałem wam kiedyś w leakach, że on właśnie wejdzie do gry i wszedł. Skin sam w sobie z wersji niebieskiej kosztuje 1200, no i dokładnie wygląda on w taki sposób, jak widzicie, jest naprawdę, naprawdę według mnie spoczko ten skinek i myślę, że za 1200 jest dosyć uczciwa cena. Jak widzicie, skin jest troszeczkę inaczej zrobiony, jest tutaj inny model postaci też, co właśnie bardzo wpływa na plus dla tego skina, że nie jest to kolejny restyl, kolejne ubrania, tylko ten skin faktycznie jakimś innym całkowicie skinkiem. Jak widzicie, fryzura też jest całkiem inna niż w większości skinów, także naprawdę spoczko się ten skin prezentuje. Co ciekawe, skin jest dostępny w wersji pakietowej, czyli możecie kupić cały sobie pakiecik. Jest tutaj właśnie zestaw tess się nazywa i niestety nie wiadomo jeszcze, czy będzie jakiś dalszy ciąg z tym skinem, czy to może do fabuły coś nawiązuje, czy nie. Na razie wiemy tylko tyle, że właśnie wrócił taki, jakby pojawił się taki nowy zestawik, no i ten zestaw generalnie kosztuje 1800 V-dolców, także jest to naprawdę dosyć dobra cena. No i naprawdę myślę, że warto sobie właśnie ten jakby zestaw kupić, jeśli wam się on podoba, gdyż jest mega opłacalny. Za tego skinka płacimy 1200, no a resztę tak naprawdę mamy dosyć tanio, bo wychodzi nam 6, także łącznie kosztuje 1800 ten zestaw. No i zawiera on jeszcze taki kilofek. Kilofek, powiem szczerze, że nie jest może jakiś najładniejszy, aczkolwiek jest to kilof zielony i jest on właśnie bardzo właśnie podobny do skinka, także spoczko. Lotnia, trzeba przyznać, że jest bardzo, bardzo ładna, aczkolwiek prawdopodobnie jest dosyć nieporęczna. Ja prawdopodobnie sobie kupię właśnie cały pakiet potem. No i mamy jeszcze malowanie do broni, które wygląda następująco. No i malowanie, przyznam, że jest całkiem spoczko. Generalnie skinek według mnie jest naprawdę spoczko. No i zaraz sobie pójdziemy zrobić nim gameplay, aczkolwiek jeszcze wam pokażę cały sklep. Znajdziemy tutaj Adeline, także też możecie napisać właśnie takie odcineczki, gdzie pokazuję sklep, są spoczko. Mamy tutaj płomienną Renegade. Mamy tutaj nieskończoną, skin taki właśnie gwiezdny troszeczkę. Mamy również tutaj dowódczyni metalową, czyli Miśka. Mamy również zimową zabójczyni. No i to jest tak naprawdę sklep, mamy jeszcze rzeczy z NFL, no ale tutaj myślę, że nie ma co wspominać już o tym, bo te skiny są cały czas. Wejdziemy sobie teraz na zwykłe solo i pokażę wam właśnie, jak ten skin wygląda właśnie w trakcie gry. Ja sobie wezmę go z kataną Snake'a, bo myślę, że będzie naprawdę spoczko zestaw. Odnośnie tego skina, czy polecam go kupić, bo dużo osób właśnie zadawało mi pytanie. Powiem szczerze, że tak, ja akurat go dostałem właśnie od widza, od razu właśnie jak on wszedł do sklepu, także dzięki wielkie Nifa prosto.
Mega Ci dziękuję. No i generalnie jeszcze rzecz, polecam tego skina. Wydaje mi się tak, że ten skinek jest dosyć spoczko, dlatego że jest on troszeczkę inny niż większość skinów, dlatego ja szczerze, jak miałbym ocenić tego skina, dałbym mu naprawdę spoczko notę, jakąś myślę tutaj ósemeczkę nawet, siódemeczkę na 10, dlatego że no nie oszukujmy się, ale teraz mamy troszeczkę taką właśnie mniejszą ilość tych skinów, a skinek naprawdę, jak widzicie, prezentuje się spoczko, no i myślę, że tutaj warto się nad nim zastanowić. Co prawda, może nie jest taki skin 10 na 10, aczkolwiek jest to skin za 1200, więc wydaje mi się, że całkiem spoczko. Zobaczymy, czy tutaj kogoś spotkamy właśnie z lobby jeszcze w tym skinem, aczkolwiek może być chyba ciężko. Tak jak widzimy, ktoś sobie renegatkę kupił. Dajcie znać też w komentarzach właśnie, czy wy będziecie kupować tego skina, czy wam się on generalnie podoba, czy nie. No mi się naprawdę, tak jak mówię, wydaje, że skinek jest całkiem spoczko, no i można sobie tutaj zdecydowanie nad nim pomyśleć. Jak widzicie, skinek też nie ma jakoś za dużo właśnie, nie wiem, dodatków czy coś zbędnych, także spokojnie raczej się nadaje tutaj na tryb competitive, także jeśli gracie jakieś arenki, czy gracie jakieś turnieje, no to myślę spokojnie można sobie naprawdę nim grać. Ja sobie teraz polecę na potne piaski i machniemy tutaj jakiś, myślę, fajny gameplay. Mam nadzieję, że spotkamy kogoś, zabijemy parę osób, no i wrócimy do lobby, także mam nadzieję, że będzie gicik. Także my sobie już tutaj lecimy. No i powiem szczerze, że wreszcie coś fajnego. Tutaj nie mam pojęcia, czy to jest właśnie jakiś zestaw walentynkowy też, czy już właśnie jakieś przyszykowania może pod walentynki są, nie mam tego pojęcia. Jeśli coś wiecie na temat tego skina, to możecie napisać. Co ciekawe, ten skin właśnie jest jakby o tyle też charakterystyczny, że ma on cały pakiet jakby. W Fortnite nie pojawiają się raczej pakiety takich skinów, raczej jest to najczęściej, jak widzicie, tutaj osobno wprowadzone, a tutaj taki wyjątek jakby, że po prostu mamy to cały jakby tej test zestaw, być może test będzie jakoś związana z fabułą. Tak jak widzicie, też mamy serduszko, o tutaj przy plecaku mamy też motywy serduszek na malowaniu i chyba też na tatuażach, dlatego tak ten motyw walentynkowy troszeczkę skojarzyłem, bo Fortnite już generalnie zaczyna wprowadzać rzeczy walentynkowe do gry. Jakbyście chcieli taki materiał, to możecie napisać śmiało, no bo teraz naprawdę może być troszeczkę ciekawiej w Fortnite, gdyż tutaj wreszcie coś zacznie się prawdopodobnie dziać. No wydaje mi się, że Epic nie powinien zepsuć tutaj walentynek, także myślę, że być może coś fajnego naszykują, bo przeważnie te <laughs> walentynki były tutaj dosyć ciekawe. No gościu niezłego jumpa sobie zrobił. Dobra, czy my tutaj mamy skrzyneczkę? Niestety nie, to ja sobie może tutaj polecę. Tak bezpiecznie. O, chyba jest tutaj fajna skrzynka, nie, zwykła skrzyneczka niestety. Już myślałem, że może nam dało premium skrzyneczkę. Dobra, my sobie tutaj wypijemy tego kewika. No i zaraz bierzemy sobie, lecimy w drogę, także skinek powiem wam szczerze, no troszeczkę w innym oczywiście tutaj jest on motyw jakiś takim surowym, jakby nie jest na jakiś, nie wiem, taki to kurczę, pewnie nie wiem jak właśnie tutaj nazwać, skinek taki no w innym motywie ewidentnie, ale ma swój urok tak naprawdę spoczko. Czy tu coś mamy? No niestety, nie dopisuję chyba, aczkolwiek jakąś tutaj skrzyneczkę fajną mamy, także ja sobie już ją otwieram i zaraz sobie lecimy kogoś tutaj dojeżdżać. Myślę, że tutaj Parę dojazdów trzeba zrobić z tym skinkiem, też postaram wam się teraz pokazać na dystans, jak wygląda strzelanie, aczkolwiek tak jak mówiłem, ten skin dosyć standardowo wygląda, także nie ma jakichś tutaj udziwnień czy coś. To mówię tylko ze względu do tego, że dużo skinów ma po prostu takie dodatki takie, gdzie one często przy jakimś danym kącie tam przeszkadzają troszeczkę w strzelaniu, a jak ktoś właśnie gra na przykład arenki turnieje, to wtedy nie może raczej takimi skinami grać, ale tutaj nie ma problemu. Jeśli miałbym tego skina porównać, no to taki troszeczkę jest podobny hitboxami do aury, wydaje mi się taki standardowy kobiecy skin, także jak naprawdę spoczko. I powiem wam szczerze, naprawdę, naprawdę fajnie, że coś się pojawiło. Dobra, czy my mamy tutaj jakichś przeciwników i czy mamy jakieś skrzynki? Przeciwników na pewno mamy, bo mamy tutaj otwartą skrzyneczkę, także ktoś nas już tutaj okradł, ale my zaraz tutaj nie pozostaniemy mu dłużni oczywiście, bo lecimy tutaj planować wbite. Niestety tutaj <laughs> zbyt dropa dobrego nie mamy. Nie ma się co oszukiwać, gdyż nie mamy nawet emeczki, ale może zaraz tutaj przeciwnika sobie wydropimy. Czy tam jest karabin? Jest karabin. Jak widzimy, jest karabin, tylko nie mówcie, że mi ten gość uciekł. No ja tutaj ewidentnie będę planował jakiś WK, żeby coś się działo na tym odcineczku, no bo tutaj nie może być nudu oczywiście u Kamstara, także miejmy nadzieję, że <laughs> zaraz kogoś znajdziemy. No i też piszcie właśnie w komentarzach, czy takie odcinki wam się podobają, czy takie jakieś gameplaye wam się podobają, jakieś pomysły na odcinki, bo jak coś komentarze czytam, także możecie, wiecie, śmiało pisać. O, tutaj prosto z Miryndy mnie zaprasza, od niego dostałem tego skinka, także dziękuję ci, stary. Akurat nagrywam odcinek, pozdro, pozdro, stary. No i napiszcie właśnie, czy takie odcinki wam się jakby podobają, czy myślicie, że coś takiego może być z takim pokazem sklepu, to było też fajnie, bo myślę wprowadzić powoli takie odcinki, jak widzicie gameplay zaczyna mi się pojawiać, to aczkolwiek tutaj, o jest gościu, aczkolwiek tutaj nie przechodzę całkowicie jak coś na gameplaye, tylko chciałbym właśnie dodatkowy taki format prowadzić. Dobra, gościu dostał. Panie, to jestem po kilku giereczkach na kreatywnym, także myślę, że tutaj nie będzie problemu z tobą. Tyk, edicik 27 taktyczny, no i Fiat Ford przegrywa niestety. No ja tutaj przyznam szczerze, grałem przed chwilą kreatywny z widzami, także myślę tutaj rozgrzany odpowiednio jestem, żeby tutaj wygrywać, także lecimy. Lecimy. No ja myślę, że ten odcineczek może prowadzimy, dopóki aż nie padniemy, także jak coś też piszcie właśnie, bo nigdy nie wiem, jak robię takie odcinki, kiedy kończy taki odcinek właśnie z pokazem skina, czy na przykład lecieć dopóki tutaj nie zginę od kogoś, WK-ować każdego, kogo widzę, czy na przykład właśnie kończyć po tam jednym czy drugim fragu, także myślę, że w ten odcinek możemy poprowadzić w taki sposób, że pokazałem wam troszeczkę skinka, a teraz zrobimy sobie gameplay i dojeżdżam każdego, kogo widzę i być może uda się wygrać grę, być może nie, zobaczymy, po prostu powukejujmy taki luźny odcinek, jak widzicie tutaj koleżka już się patrzy na mnie, czy my go przejedziemy, nie wiem, co ty, kolego, robisz. Co ja mu zrobiłem?
Aha, to co? Jego aż tam odepchnąłem. Ciekawy, ciekawy tutaj kolegę spotkaliśmy. Gdzie? Aha, patrzcie, on riftnął w ogóle, ja zapomniałem. Nie znikaj, nie znikaj. <laughs> Jak zawsze pod górkę. Przyznam szczerze, zapomniałem, że w tej grze mamy rifty. No ja niestety, jak niektórzy może wiedzą, nie wychodzę <laughs> raczej poza obręb aren kreatywnego i turniejów. I powiem szczerze, zdziwiłem się, co właśnie się dzieje. Tam ktoś jest chyba. Także, dobra, czyli są rifty, są właśnie, tutaj są shockwaye też, także no powiem wam szczerze, nie wiedziałem o tym. Dobra, jest ziomeczek. Czy to jest on? Patrzcie, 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 weź tym pasatem, gdzie uciekasz, kolego? Czy będzie robiony pościg zaraz za nim? O, dostał, ale dostał, ale dostał. Kolego, kolego, nie rób tak, nie rób tak. Patrzcie, jak on dobrze ucieka. Czy jest? Madara Uchiha. Witam, witam. No niestety nie udało się Madarze uciec, no to lecimy, dropimy go i lecimy po kolejną osobę. No ładnie. Powiem wam, że coraz bardziej mi się te casuale podobają. No ja tak mówię, nie wychodzę raczej poza obręb aren i... Czy on miał coś mitycznego? Patrzcie, on miał coś mitycznego w ogóle. On miał snajperkę. Powiem wam szczerze, być może teraz powiecie, Kamstar, co ty siedzisz? Przecież to jest cały sezon już w tej grze. Aczkolwiek, no... Co to jest za snajper? Oddech smoka. Ja niestety, tak jak mówię, nie gram casuali i dla mnie takie itemki raczej no, są dosyć rzadkie, gdyż ten item prawdopodobnie mam chyba pierwszy raz w ręce. Chyba mam go <laughs> pierwszy raz, także co on robi? Czy mamy to jakiś opis snajperka oddech smoka? Nie mamy, nie mamy. Jest gość, spróbuję mu dać snajpę. Ale zmisowane, niestety, snajper dla mnie dobry nie jest, aczkolwiek no dosyć, ona pewnie podpala, znając tutaj życie, ale mastermind, jak widzicie. Nie no, oczywiście jest już późna godzina, jak coś materiał nagrywam po drugiej w nocy, aczkolwiek tutaj, tak jak mówię, pytałem się właśnie widzów, czy myślą, że spoczko byłby taki odcinek. Tak, to podpala, nieźle. Czy spoczko byłby taki odcinek? No i większość napisała, że tak, także tutaj muszę na rano wam coś fajnego nagrać, żebyście mieli tutaj na niedzielę coś ciekawego, także gościu, nie dojeżdżaj mnie, panie kolego. On myśli czat John i cyk. Teraz wychodzimy sobie na sąsiada. Gościu, co ty to? Co ty to? Czy ty naprawdę myślisz, że mnie tutaj ograsz? No, powiem wam, że gościu buduje spoko nawet. Kierowniku, ja nie wiedziałem, że na casualach taki poziom jest. Nie mam matca już prawie. A jakby tak wszystko podpalić? Kusi, kusi troszeczkę. A ja myślę tutaj, że co mi gościu w ogóle dał? Nie moje. No, jeszcze się połamałem. Dobrze, dobrze mu dałem dosyć dobre dingi tam chyba. Dinga dostał. <laughs> 19 matów. Ja mam niestety taki problem zawsze na tych casualach, że pamiętam, że nie mogę trzymać ściany teraz.
Gin, gin, gin. Jest! Webel. Niestety nie udało ci się. Dostałem się do B. No powiem szczerze, że ja nie jestem... A, kolega też nie miał... A nie, miał mac. Ja mam taki problem na tych casualach niestety zawsze, że ja tutaj nigdy jakby nie zbieram tych maców. Tutaj zbieranie maców nie jest zboostowane i jest tak nudne, no że ja nigdy tych maców nie mam. Także o, tam ktoś biegnie. Aha. Nie wiem, czy on dostał tym? Co daje... Nie, co, czy nie dostał, nie dostał. Dobra, to raszujemy go. Raszujemy, zgodnie z obietnicą full WK na tym odcineczku, także lecimy. No ja tak mówię, nie zbieram <laughs> raczej tych matów na casualach i zawsze mi tutaj brakuje tych materiałów. Tutaj też Epic Games wydaje mi się troszkę źle zrobił, że wycofał właśnie do 50% jakby więcej matów za zbieranie, jakby powinno być tak jak na arenach według mnie, no bo nie oszukujmy się, ale nie chce się raczej graczom tego... Jest, dostał, ale dostał. Gin, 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 jest! Anonimowy leży. I coś złotego miał, patrzcie, kolega miał coś złotego, no ładnie, 4 kile, o jak tu się w ogóle pali. Złote P90, no. Ja tutaj nie będę mówił, że ja jestem akurat fanem P90, bo jest bardzo P. No i tutaj kolejny <laughs> kolega, który chyba nie zbierał matów, który nie zbierał za bardzo materiałów, ale powiem szczerze, przypomniały mi się takie troszeczkę stare czasy, jak właśnie zaczynałem sobie tutaj Fortnite nagrywać na YouTubie, stare sezony, stary rozdział pierwszy i ja kiedyś właśnie, nie wiem, jak jest jakiś starszy widz, to może napisać, czy właśnie pamięta, ale ja kiedyś właśnie miałem bardzo dużo gameplayów, ja praktycznie same gameplaye właśnie kiedyś wrzucałem i powiem wam, że szczerze, stare czasy mi się przypomniały teraz właśnie z takich gameplayów, jak się wygrywało giereczki, jak się omawiało, całkiem spoczko to było. Może do czegoś takiego byśmy wrócili, nie? Dobra, mamy tutaj 4 fragi, ale mało osób, już mało osób, lecimy po kolejną osobę jakąś. Gdzie jesteście, bombiki, gdzie jesteście? I powiem wam szczerze, na tych casualach tęsknię. Tęsknię za tym, że nie ma tego leczenia za fraga, no nie ma też tego właśnie jakby szybszego zbierania matów, przez ta gra jest taka dosyć mało dynamiczna, taka bez życia mi się wydaje. Aj, nie trafiłem, nie trafiłem. Ale kolega chyba nie wie, że ja mam taką snajpę. No, panie kierownik, tutaj zaraz się wszystko będzie ci jarać. No nie wiem, czy tego chcesz oczywiście, ale on chyba ucieka. No, panie, panie, gdzie tutaj uciekasz? No to ja tutaj w ogóle powinienem mój samochód wziąć. Może nazwiemy ten odcinek, kurczę, Passatem przez świat czy coś. No bo ja tutaj samochodzikiem jeżdżę tle. No powiem wam, samochody szczerze, całkiem spoczko, spoczko są. Co prawda na arenach, turniejach są troszeczkę no OP czasami, ale no dosyć trzeba przyznać, to mobility się zwiększyło, aczkolwiek ja naprawdę z takimi wózkami golfowymi tęsknię, tęsknię też właśnie wózki golfowe były spoczko, czy tam? No panie, ja mam najlepszy. Jarać się krzak, gościu, widzisz? O, kolejny, no. Teraz będziemy mieli challenge chyba. I chyba niestety dead będzie. Czy dam radę, czat? No, może być ciężko, może być ciężko. Chociaż, ale była, gościu. On już... I cyk.
No i niestety nie udało się. Anonimowy lepszy, anonimowy lepszy. Aczkolwiek no myślę, że fajnie spędzić się tutaj te 15 minut, wygrać się nie udało. Ale może to i dobrze, może odcinek nie jest za długi. Dajcie znać, czy wam się podobał taki materiał, dajcie znać, czy kupujecie jego skina. No i proszę, żebyście ten feedback właśnie dali w komentarzach, no bo jeśli tak będzie wam się podobać, to będzie takich filmów po prostu więcej. Ja wam bardzo dziękuję za uwagę, to było na tyle. Do następnego, trzymajcie się, yo!